Albania. Kraj, który z powodu nie najlepszych opinii chcieliśmy w ogóle pominąć podczas naszej wakacyjnej podróży po Bałkanach. Ostatecznie w Albanii spędziliśmy tydzień i wcale nie żałowaliśmy tego doświadczenia. Planując pobyt, nie mieliśmy konkretnych planów dotyczących zwiedzania najbliższej okolicy Durres. Skończyło się na tym, że przejechaliśmy prawie sześćset kilometrów komunikacją od jednej atrakcji do kolejnej. Albania to górzysty kraj na południu Półwyspu Bałkańskiego, z dostępem do Morza Adriatyckiego i Morza Jońskiego. Najlepiej zurbanizowane są tereny położone na wąskim pasie równiny. Wynika to z faktu, że wysokie góry przez długi czas były niedostępne dla człowieka. Do Albanii przyjechaliśmy autobusem. Granicę z Czarnogórą przekroczyliśmy na przejściu w Bożaj, a wyjechaliśmy w Cafe Tane na granicy z Macedonią. Obywatele R P mogą wjeżdżać do Albanii bez wizy na okres do dziewięćdziesięciu dni. Dokumentem wyjazdowym może być paszport lub dowód osobisty. Albania uznaje polskie i międzynarodowe prawo jazdy. Pojazd musi posiadać O C, tak zwaną zieloną kartę. W przypadku podróży autem pożyczonym należy posiadać notarialne upoważnienie w języku angielskim. Powszechnie panujące opinie przestrzegają przed podróżami po kraju na własną rękę. Wiele z nich przedstawia Albanię jako kraj na wpół dziki z panującym na drogach chaosem. Zweryfikowaliśmy, przynajmniej częściowo, te rewelacje. Sieć autostrad w Albanii jest słabo rozwinięta i składa się zaledwie z trzech odcinków. Większość ważniejszych dróg jest jednak w dobrym stanie. Są one podstawą krajowej komunikacji, jednak ruch odbywa się zwykle w zakorkowanym trybie. Pomimo braku wymalowanych pasów i słabego oznakowania przejść dla pieszych, czuliśmy się w Albanii o wiele bezpieczniej niż na przykład w Turcji czy Dominikanie. Podróż po kraju nie należy do skomplikowanych. Trzeba się jednak przygotować na nietypowe czynniki, które tylko za pierwszym razem mogą budzić zdziwienie. Chodzi przede wszystkim o zakup biletów na przejazdy komunikacją zbiorową. W Albanii nie kupuje się ich w automatach czy kioskach. Są dostępne w sprzedaży tylko w pojazdach, do tego wyłącznie u biletera. Rozkładów jazdy na próżno szukać na przystankach komunikacji miejskiej, ponieważ zwykle kursują one z jednego końca miasta na drugi. W przypadku przejazdów podmiejskich w małych busach najczęściej to kierowca rozdaje bilety przy wejściu, a za przewóz płaci się wysiadając w miejscu docelowym. W większych autobusach z kierowcą jeździ już bileter, który go wyręcza w pobieraniu opłaty za przejazd. Inaczej wygląda sprawa w podróżach rejsowych, gdy bilet musimy zakupić w biurze agencji. Zwykle wystarczy przyjść kwadrans przed odjazdem. W każdym większym mieście znajdują się dworce autobusowe. Dla połączeń podmiejskich zwykle zlokalizowane są dalej od centrum, za to przy większych węzłach komunikacyjnych.
Jesteśmy w autobusie niemal pustym, natomiast przed, e, przede mną usiadła Koreanka. E, spuściła fotel, spuściła fotel prosto na mnie, na nogi, ja jestem długi.
Ta tutaj?
No i co? Bo ona jedzie daleko, mówi. Więc trzeba było się przesiąść. Na sześć godzin nie wytrzymam z takimi długimi nogami.
Podczas urlopu w Albanii odwiedziliśmy kilka ciekawych miejsc. Każde było wyjątkowe i charakteryzowało się innym klimatem. Odwiedziliśmy między innymi typową turystyczną miejscowość Durres, pozostałości antycznego miasta Berat, dziką rzekę Shala oraz stolicę kraju Tiranę.
W Tiranie jest taki tłok i taki korek.
W kraju przeważa islam. Na północy praktykuje się katolicyzm, a na południu prawosławie. W rejonie Albanii występują trzęsienia ziemi. Ostatnie miało miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Durres. Walutą Albanii jest lek, ale w turystycznych miejscowościach można płacić w euro i dolarach. Nie istnieją żadne ograniczenia w podróżowaniu po kraju, jednak szczególną ostrożność należy zachować podczas wyjazdów w góry, które należą do bardzo niebezpiecznych. Nie ma tam odpowiednika polskiego GOPR-u, dlatego zaleca się podróżowanie wyłącznie z przewodnikami. Pobyt w Albanii dostarczył nam niesamowitych wrażeń, którymi podzielimy się w kolejnych odcinkach z serii Na urlopie. Zapraszamy!
Albania. Dużo się działo na pewno. I atrakcje, które odwiedziliśmy, były warte uwagi naprawdę. Znaleźliśmy plażę, na której moglibyśmy wypocząć. Może ktoś nam poleci jakąś ciekawą plażę, może wy znacie. Napiszcie komentarz.
Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!
Jeśli zastanawiacie się nad urlopem w Albanii, koniecznie obejrzyjcie nasze pozostałe filmy z tego kraju.